Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku dobijamy sobie sto tysięcy pucharów razem z hardcorem. Brakuje mi tutaj pięćdziesiąt dwa puchary, także musimy zagrać sobie kilka gier. Hardkorowi brakuje pięćdziesięciu dziewięciu pucharów, także malutka różnica. Dobijemy sobie to razem w tym odcinku. Zagramy Brawl Balla z Rawem, no i hardcorem. Okej, no i pierwsza gra jest Mortis, jest Surge oraz jest Gale. No dobra, zobaczmy. Mamy Stu, mamy Leona oraz y, Chestera. I zobaczmy tego Mortisa. Ja się troszkę cofnę właśnie, bo ten Mortis idzie tutaj po nas. Dobra, tysiąc pięćset, także na spokojnie go ubijemy. Jeszcze ten Surge nie naładowany, chociaż drugi poziom ma. No i chyba będzie bramka dokładnie. jeden zero, ładnie tutaj e, pograne. Także kładziemy kolejnego, ostatni już gadżet nawet, e, tutaj szybko poszły. Czy on będzie znowu tutaj szedł? Znowu tutaj idzie, dobra, no tym razem się tak nie dam zrobić, na pewno nie ma mowy. Teraz go sobie podjedziemy. Troszkę tutaj zadałem, ale nadal nie zginął ten Mortis. Czekajcie, tego, tego, tego Gale'a byśmy może jakoś tutaj spróbowali ubić. Dokładnie, ładnie udało się. Teraz tu ja sobie zultuję, żeby ten Mortis mimo wszystko troszkę dłużej się ze mną pobawił. Gale z ultem, także niedobrze. Idzie Mortis, dobra, trafiony został. No ładnie tutaj nawet ten Chester z tym damage'em działa. Oj, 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 zobaczmy. Dobra, chyba damy radę wybronić, czy nie? Okej, dał jeszcze Raf tam y, ulta i wybił to. Mortis znowu low. Hyper wlatuje, także spoko. Okej, no i chyba Surge też zginie, czy nie? Czy jeszcze... Dobra, no teraz zginie. Uda się, udało się, ładnie. I lecimy w tego Gale'a. Oj, ale on gra z tym Stunem, niestety. Ale dobra, i tak udało się to ładnie przeżyć. Znikamy kolejny raz. I może... Ajajaj, myślałem, że będzie jakieś tutaj podanie. Niestety e, nie, Surge był szybciej, ubijamy go. Dobra, no gadżet dał, wiecie co, dwadzieścia sekund. Na spokojnie można by było to zagrać na czas, ale zobaczmy, uda się. I jeszcze próba trickshota. Surge niestety to obronił. No i zobaczmy, dziesięć sekund y, odliczanie. Okej, ubijamy go. Mortis tutaj daszuje, no ale bez szans, dokładnie, jeszcze mogę wybić tą piłkę. No i dobra, mamy wygraną pierwszą gierkę na tym odcinku, także fajnie udało się wygrać, niestety bez winstreaka. Dobra, druga gra, y, Rico, Surge oraz y, Dynamike, więc zobaczymy, jak wyjdzie na tego Dynamike'a. Y, ja sobie może pójdę, dobra, idę lewą stronę, pójdę tutaj. Postawmy taki może gadżet, bo ten Dynamike i tak nam to zniszczy, a chociaż chwilę sobie tutaj z tyłu postoi. Dobra, ładnie, no są obijani, są obijani cały czas. Surge będzie tutaj dokładnie, idzie tutaj, już tu dwa razy mnie trafił.
Okej, jeszcze, dobra, Hardcore dał radę zultować, rozwalił nam, więc spoko. Zobaczmy, Stealth zultował, niestety, no ciężko, akurat się respią, więc... Okej, nie wiem, ten Rico śpi? Co on tutaj robi? Nie wiem, ale no nie narzekam. Dobra, ja sobie z tym na spokojnie wejdę, dokładnie, mamy jedną bramkę trafioną i jeden zero. Wlatujemy oczywiście teraz po drugą, mam nadzieję, że uda się. No ten Rico coś tutaj przysypiał. Yy, zultujemy, no i zobaczcie, on śpi. Dobra, i teraz. Dawaj, jest Rico ubity, spoko. Podanie, jeszcze odegranie i zobaczmy, będzie? Aj, no ładnie, ładnie podanie. No i będzie bramka. No dobra, ja, jak my tego nie trafiliśmy, to nie wiem, myślałem, że to wejdzie. No niestety musimy grać dalej. Pokręcimy się oczywiście, no nie wiem jak to nie weszło, żeby teraz się to na, na nas tutaj nie zemściło, no ale myślę, że nie powinno. Myślę, że powinniśmy dać radę tutaj to ugrać. tysiąc siedemset niestety H P zostało, Raf już tam czyści. No troszkę dłużej ta gierka zajmuje, bo no niestety strollowaliśmy, mogę tak powiedzieć śmiało, że strollowaliśmy. Okej. A no właśnie teraz jest zmiana, że tą, yy, że przez tą piłkę widać, no i to jest też taki trochę problem, no ale dobra, zobaczmy, mamy czterdzieści pięć sekund jeszcze, także na spokojnie, na spokojnie trzeba. Dynia jeszcze tutaj idzie, Raf się odpala, spoko. Podanie do hardcora mnie wysadzi? Nie wysadził mnie, ja go ubiję, no i dobra, no i teraz mamy pewną bramkę, hardcore pewnie strzela i mamy wygrany meczyk. O, zobaczmy, tutaj się troszkę pobawiliśmy, myślałem, że to wpadnie, no niestety nie wpadło i tak się właśnie to skończyło. Mecz i tak wygraliśmy, także spoko, lecimy sobie do następnej gierki. No i znowu Dynamike, znowu Rico i tym razem Mortis, więc no Mortis może być tutaj problemem. Mam nadzieję, że to zwyciężymy i doliczymy kolejne puchary, żeby w końcu dobić te sto tysięcy, no bo nie powiem, troszkę nam tutaj zajmuje z tym, e, a pasowałoby to w końcu dobić. Dobra, tu jest tylko Mortis, okej, dostał, no i dostał, ginie, spoko. Tą dynię jakby tutaj się udało, chociaż ja sobie na spokojnie to strzelam, dokładnie jeden zero, no i znowu szybko pierwszą bramkę zdobywamy. Zobaczymy sobie jak będzie z drugą, kolejny gadżet stawiam. I zobaczmy, dynia idzie chyba tutaj, o dobra, dobrze, że cofnąłem akurat, bo Mortis tutaj się na mnie czaił, ale na spokojnie, dobra, no nie chcę się go gonić tak szczerze, nie chcę się go gonić. Podejdziemy sobie pod tą e, dynię. Okej, on poszedł, aj dobra, no niestety nie dam rady, bo Rico już tam y, na linii bramkowej biega. A chciałem to z ulta tutaj ładować, niestety się nie udało. Hardcore dał radę teraz Mortisa ubić, także został tylko Rico. Idzie jeszcze Dynamike, no ale niestety i tak z tego e, bramki nie będzie. Ta piłka i ta piłka, przez którą nie widać, masakra. Dobra, ale podanie tu poszło, no i dobra, dynia gadżetuje coś tam, nie wiem co, ale mamy dwa zero, ładne tutaj podanie. Klikamy sobie dalej, wychodzimy, kolejne dziewięć pucharów. Niestety poprzednia gra przegrana, mała tutaj zmiana team compu, no i musimy dobić jeszcze trzydzieści jeden pucharów, także no troszkę tutaj e, trzeba nadrobić, no ale trudno, troszkę dłuższy też odcinek będzie, ale myślę, że spoko. Trafiliśmy na Franka, Bibi i Baza, więc spoko, ja gram tutaj Ashem.
Okej, damy radę jeszcze, ale mnie tutaj nawalają, ale dobra, no ja daję radę, jeszcze, dobra, udało się ubić. No ale niestety Buzz wybija to z ulta, Hardcore nam bramkę chociaż rozwalił, także e, spoko. No i oni teraz będą wychodzić cały czas z bramki. Dobra, ja sobie z tym wejdę, okej, w prawą stronę mamy jeden zero, spoko, lepiej nie ryzykować. Lecimy sobie znowu na tą prawą stronę, no myślę, że meczyk łatwy, chociaż zobaczmy, co on tutaj robi. Dobra. Okej, jeszcze żyjemy, jeszcze żyjemy. No już nie żyjemy, przynajmniej ja i Raf. Czy Hardcore da radę? No wybił to z ulta, także spoko, Raf się powinien zrespić, ale chyba mało czasu, żeby tutaj e, to wybronić. Ta Bibi akurat to mega zepsuła, bo ona spokojnie mogła e, sobie strzelić. Buzz tutaj wlatuje. Jeszcze zultujemy sobie go. No Frank e, ciężko, chociaż dobra, Hardcore da radę czy nie? No ja tutaj potrzebuję się załadować jak najszybciej, ale zobaczmy, no mamy i drugą bramkę, czyli dwa zero. Fajnie, bo akurat udało się to e, wygrać dosyć szybko też, także spoko, lecimy sobie z następną gierką, kolejne tutaj puchary doliczamy. Ile? osiem pucharów, także musimy dobić jeszcze dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy puchary przed nami, lecimy sobie z następną gierką. Okej, no i mamy Koletkę w przeciwnym teamie, jak na złość tutaj na tego Asha, no ale mamy Colette, mamy Meg oraz mamy Rico. Ja pójdę teraz lewą stronę. Chyba ten Rico mi się wydaje, że tutaj będzie, czy nie? Dobra, nie ma, Rico jest tam. Dostała raz, straciła już robota. Rico raczej nas y, powstrzyma, także no bramki z tego nie będzie, no ale chociaż ich tutaj chwilkę podtrzymamy. Dostał raz, dostał dwa i oj, trzy już nie było, trzy już brakło. Ale na spokojnie, nie ma co się tutaj e, śpieszyć. Teraz będzie okazja, no oni już tutaj przechodzą na tą stronę. Strzelimy, no takim strzałem to raczej ciężko, chociaż teraz jakby się piłka wtoczyła, co oni tutaj robią, jak chaotycznie grają, tutaj ultuje ten też. E, więc zobaczmy, podanie, znaczy podanie, dobra, Hardcore wbiega z tym, to nie miało być podanie, no ale Raf tutaj wskoczył, udało się to strzelić, także nie ma, nie ma źle, jeden zero, od razu idę tutaj na tą lewą stronę, zobaczmy, kogo tutaj będę miał. Koletkę, no i chyba najgorzej co mogło być, bo zultowała mnie i po mnie, także już chyba tam nie idę, ona w tych krzakach siedzi, ja potrzebuję jakoś tutaj przejść e, właśnie do teamu, chociaż czekajcie, no teraz udałoby się, nie trafiła, ale idzie Meg, idzie Meg, no i niestety z ulta trafia, no niestety, jeden jeden, szybko to e, wyrównali. Dobra, ja przejdę teraz tutaj na tą prawą stronę, e, żeby tylko nie walczyć z Koletką, no właśnie, bo ona znowu tam poszła, ona znowu tam poszła, nie wiem, czy tam Meg wie o mnie, czy nie. No teraz to już na pewno wie, bo trafiła. Dobra, dostała, dostała, ja sobie zgadżetuję, ultuję to. No ten aż wam powiem, że całkiem mocny. Znowu mam fulla, Hardcore trafia, także ładnie. No dobra, udało się wygrać. Spike, Stu oraz Nita, więc ja idę teraz lewą stronę. Dobra, tą Nitę sobie podjeżdżamy, nie trafiłem tym lepszym strzałem, ale na spokojnie sobie załaduję kolejny. Wrócimy troszkę, wrócimy. I teraz wyjeżdżamy na nią znowu.
Okej, no ona teraz cofła, Spike zginął. Dobra, została tylko Nita, więc nie ma, nie ma najgorzej. Oj, wybroniła, ale dobra, udało się. Dobijamy tutaj, nogę dostawiam, no i mamy jeden zero. Znowu idziemy na tą Nitę, ona teraz ma miśka, bo ją dosyć e, mocno naładowałem. Rzuci go czy nie? Gdzie on idzie? Tu idzie, dobra, ubijamy go. No, troszkę mnie wypchnie, no ale co mam tutaj zrobić? Muszę go jakoś ubić. Na spokojnie, na spokojnie teraz, dobra, ja idę już na bramkę, ja idę na bramkę. Cofamy, cofamy. Okej, i jakoś tutaj na czas. Uda się? No, ubiłem, ale jeszcze przeze mnie przeleciało, także znowu, znowu tutaj wracają, znowu strzelają dosyć szybko tą bramkę i zaczynają się problemy. Dobra, no zultuję takie coś, ona to wszystko na raz zdejmie, no ale chociaż troszkę wypchnąłem. osiemset H P, osiemset H P je zostało, Misiek z Hypercharge'em jeszcze starczą, no to powodzenia w ubiciu tego, no jeszcze tutaj się staram wziąć go jak najdalej, chociaż jeszcze raz i będzie ubity, chociaż no został wyleczony, także jeszcze teraz, dobra, udało się i zobaczmy, będzie bramka, jest bramka, ja całą tutaj e, drugą połowę, że tak powiem, walczyłem z Miśkiem, a Raf nam tutaj brameczkę strzela, także spoko. Kolejne puchary doliczamy, dziesięć pucharów, lecimy sobie z już chyba ostatnią gierką, bo zobaczmy, brakuje mi czterech pucharów, także cztery puchary przed nami do wbicia, ostatnia gra o sto tysięcy. Mamy Amber, mamy Tarę oraz mamy Bustera, ja idę lewą stronę. Hardcore wziął Lolę ze względu na win streak i żeby po prostu dobić to w jednym czasie, te sto koła. E, także no, miejmy nadzieję, że uda się to wygrać. Dobra, troszkę naładowany jestem, ja sobie wrócę tak, chyba nie strzeli tego, no nie strzeli, nie ma szans nawet. Udało się go nawet pokonać, także spoko. E, tutaj Amber będzie na pewno mega wyzwaniem, ale na spokojnie sobie to spróbujemy ugrać i zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Na spokojnie, ja tego Bustera postaram się tutaj e, ubić. Dobra, dał mi tego mocniejszego hita. No jak widzicie, są mega mocno spuszowani, ale no Tara już ulta naładowała. E, dobra, Raf też ma ulta. No takiego ulta dała ta Tara, że naprawdę masakra. Okej. Teraz go od boku ubijemy, jeszcze heal. No ale chyba nie dam rady, no niestety nie. Czy Raf da radę podać to do hardcora? Okej, poszło po linii, ładne podanie, jeden zero, także jesteśmy naprawdę mega blisko do wbicia tych stu tysięcy. Jeszcze musimy wytrzymać albo minutę dwadzieścia, albo zdobyć drugą bramkę. E, zobaczymy, którą opcję tutaj wybierzemy. No na Amber to ja raczej tutaj za dużo nie zrobię. Jeszcze te krzaki wypala, także ja wracam na środek. Ja się cofnę na bramkę, e, tutaj z tej prawej strony. Dobra, żeby ten Buster... Okej, udało się wybronić, nice, pięćdziesiąt sekund jeszcze, Amber już tutaj po prawej stronie. Został sam Buster i zobaczymy, czy uda się nam tutaj wjechać. Podanie, okej, do, dojdzie, no niestety nie, szkoda troszkę, ale dobra, no myślę, że możemy zagrać sobie raczej to na czas, bo już tutaj zginęliśmy w dwójkę, e, więc y, lepiej chyba byłoby to zagrać na czas. Po co ryzykować, jak mamy tutaj y, korzystny wynik dla nas oczywiście. Ostatnie odliczanie i będzie sto tysięcy pucharów bite. E, jeszcze tutaj sobie w dwójkę wbijemy. Także zobaczymy. pięć sekund i chyba możemy już tutaj się zacząć kręcić, bo mamy wbite sto tysięcy pucharów. Ładnie się to udało zrobić. No i jedenaście doliczonych, czyli sto ponad koła wbite. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj star drop. Ale zobaczmy, bo coś... A, no niestety nic nie będzie. Jeszcze tutaj te dropy wlatują. Okej, szybko, szybko. No i mamy sto tysięcy pucharów. Dokładnie sto tysięcy siedem, a hardcore ma równe sto tysięcy, także właśnie tak to wygląda. Udało się to w końcu dobić. E, szesnaste miejsce w Polsce, równiutko tutaj hardcore sto koła, ja sto siedem, także jeżeli odcinek z puszowania wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!